W dzisiejszym odcinku Wiadomości Kryminalnych między innymi policjant uratował życie sześciolatka, szturm agresywnych imigrantów, wstrząsające szczegóły zabójstwa Mai, szokujące szczegóły zabójstwa na kampusie w Warszawie. Zawierciańska policja poinformowała o dramatycznej sytuacji, do której doszło w poniedziałkowy wieczór. Do budynku komendy wbiegł mężczyzna trzymający w ramionach sześcioletniego syna, który nie mógł oddychać. Dziecko wcześniej, jadąc w foteliku na tylnym siedzeniu samochodu, zakrztusiło się lizakiem. Ojciec zatrzymał pojazd w pobliżu komendy i próbował samodzielnie pomóc chłopcu, jednak widząc, że jego stan gwałtownie się pogarsza, natychmiast wbiegł po pomoc do budynku policji. Na sytuację błyskawicznie zareagowali podkomisarz Mateusz Mikoda oraz młodszy aspirant Grzegorz Micuła, którzy podjęli skuteczne działania ratunkowe. Dzięki ich interwencji chłopiec odzyskał oddech. Wezwani na miejsce ratownicy medyczni przebadali dziecko i stwierdzili, że nie ma potrzeby przewożenia go do szpitala. Dzięki szybkiej reakcji ojca i sprawnemu działaniu funkcjonariuszy sytuację udało się opanować, a życie chłopca zostało uratowane. Sytuacja na granicy polsko-białoruskiej nadal budzi poważne obawy. Straż Graniczna poinformowała, że piątego maja odnotowano ponad osiemdziesiąt prób nielegalnego przekroczenia granicy. Część z tych prób miała agresywny charakter. Migranci rzucali kamieniami w stronę polskich funkcjonariuszy oraz pojazdów służbowych. W wyniku jednego z ataków ucierpiał strażnik graniczny, który został poszkodowany. Jednak według oficjalnych informacji jego zdrowiu ani życiu nie zagraża niebezpieczeństwo. Dodatkowo doszło do uszkodzenia sprzętu wykorzystywanego przez Straż Graniczną. Obecnie prowadzone są czynności wyjaśniające wobec ośmiu osób, które wzięły udział w nielegalnych działaniach. Na opublikowanych w mediach społecznościowych nagraniach widać skalę agresji oraz trudności, z jakimi muszą mierzyć się polscy funkcjonariusze strzegący wschodniej granicy państwa. Funkcjonariusze z Zarządu Centralnego Biura Zwalczania Cyberprzestępczości w Gorzowie Wielkopolskim zatrzymali pięć młodych osób podejrzanych o cyberprzestępczość związaną z nielegalnym dostępem do kont użytkowników popularnego serwisu sprzedażowego. Główny organizator został decyzją sądu objęty tymczasowym aresztem na trzy miesiące, natomiast wobec trzech podejrzanych zastosowano środek zapobiegawczy w postaci policyjnego dozoru. Śledczy ustalili, że grupa działała od dłuższego czasu, a jej członkowie mieli jasno określone role.
Schemat działania polegał na przejmowaniu kont w serwisie sprzedażowym i dokonywaniu z nich zakupów drogich produktów, które następnie były sprzedawane po obniżonych cenach, co umożliwiało szybkie zyski. Równocześnie członkowie grupy zajmowali się odpłatnym oferowaniem usług oszustw internetowych. W tym celu wystawiali atrakcyjne oferty na portalach społecznościowych, a następnie za pomocą metod socjotechnicznych kierowali potencjalnych nabywców poza oficjalne platformy transakcyjne. Kolejnym krokiem było przesyłanie fałszywych linków do podstawionych bramek płatniczych, dzięki czemu pieniądze od ofiar trafiały bezpośrednio na konta sprawców, skąd szybko transferowano je na portfele kryptowalutowe. Podczas akcji zatrzymań funkcjonariusze ujawnili również, że jeden z podejrzanych zajmował się rozprowadzaniem środków odurzających, wykorzystując do tego popularny komunikator internetowy. Całe postępowanie jest prowadzone pod nadzorem Prokuratury Okręgowej w Zielonej Górze, a śledczy gromadzą dalsze dowody, które mogą pozwolić na rozszerzenie zarzutów. Policja w Węgorzewie prowadzi śledztwo w sprawie brutalnego ataku, do którego doszło w poniedziałek piątego maja po godzinie dziewiętnastej. Według dotychczasowych ustaleń dwudziestoczteroletni mieszkaniec województwa podlaskiego wtargnął do mieszkania krewnej, gdzie zaatakował jej siedemdziesięcioczteroletniego męża. Najpierw użył wobec domowników gazu łzawiącego, a następnie zadał starszemu mężczyźnie kilka ciosów ostrym narzędziem. Poszkodowany został pilnie przewieziony do szpitala, gdzie trafił pod opiekę lekarzy. Po dokonaniu napaści sprawca uciekł, zabierając kluczyki do samochodu należącego do pokrzywdzonych. Opel Astra, którym się poruszał, został zarejestrowany przez kamery Straży Granicznej, gdy zbliżał się w stronę granicy państwa. Na miejsce natychmiast wysłano patrol z placówki w Węgorzewie. Jak poinformowała major Mirosława Aleksandrowicz, rzecznik prasowy komendanta Warmińsko-Mazurskiego Oddziału Straży Granicznej, dwudziestoczterolatek próbował zawrócić, gdy zauważył szlaban graniczny, jednak manewr zakończył się wpadnięciem do przydrożnego rowu. Mężczyzna został zatrzymany przez funkcjonariuszy Straży Granicznej, którzy ujawnili przy nim niebezpieczne przedmioty. W momencie zatrzymania był trzeźwy, a po wstępnych czynnościach został przekazany policji. Obecnie trwają intensywne ustalenia prowadzone pod nadzorem Prokuratury Rejonowej w Giżycku, mające na celu wyjaśnienie wszystkich okoliczności zdarzenia, w tym motywów działania napastnika. Policja w Zduńskiej Woli pod nadzorem Prokuratury Okręgowej w Sieradzu prowadzi intensywne czynności wyjaśniające w sprawie śmierci sześcioletniego chłopca, którego ciało odnaleziono w środę, siódmego maja, we wczesnych godzinach porannych. Około godziny piątej rano na numer alarmowy zadzwoniła trzydziestojednoletnia matka dziecka, informując, że jej syn nie oddycha. Po przybyciu na miejsce funkcjonariusze oraz służby ratunkowe potwierdzili zgon chłopca.
Policjanci natychmiast zatrzymali matkę dziecka oraz jej dwudziestoośmioletniego partnera. Jak poinformowała rzeczniczka Komendy Powiatowej Policji w Zduńskiej Woli, młodsza aspirantka Katarzyna Biniaszczyk, oboje zatrzymani byli trzeźwi. Na miejscu pracują technik kryminalistyki oraz biegły z zakresu medycyny sądowej, a prowadzone pod nadzorem prokuratury działania obejmują zabezpieczanie śladów, przesłuchiwanie świadków oraz ustalanie okoliczności tragicznego zdarzenia. Rzeczniczka Prokuratury Okręgowej w Sieradzu, Jolanta Szkilnik, przekazała, że w ciągu dwudziestu czterech godzin od zatrzymania zostaną przeprowadzone czynności procesowe z udziałem matki oraz jej partnera. Na ich podstawie prokuratura określi, jakie dokładnie zarzuty zostaną im postawione. Zaplanowano również przeprowadzenie sekcji zwłok chłopca, która ma dać odpowiedź na kluczowe pytania dotyczące przyczyn zgonu oraz ewentualnego zakresu obrażeń. Według nieoficjalnych ustaleń zatrzymani to Paulina M. i Daniel S., a sześcioletni zmarły chłopiec miał na imię Maksymilian. Śledczy podkreślają, że sprawa jest traktowana z najwyższym priorytetem, a wszystkie okoliczności będą drobiazgowo analizowane. Dwudziestoletni Maciej Spisza znalazł się w stanie krytycznym po brutalnym pobiciu, do którego doszło w piątkowy wieczór, dwudziestego piątego kwietnia, po godzinie dwudziestej drugiej. Chłopak wyszedł tylko po zakupy, ale przed sklepem został zaatakowany przez grupę młodych ludzi. Kamera monitoringu zarejestrowała całe zdarzenie, które trwało zaledwie siedem sekund. Nagranie, do którego dotarł Fakt, pokazuje moment, w którym Maciej zostaje przewrócony na ziemię, a następnie brutalnie kopany po całym ciele. Po ataku chłopak stracił przytomność. Na miejscu natychmiast podjęto reanimację, a następnie przewieziono go do szpitala w Piszu. Niestety, jak poinformował we wtorek szpitalny wicedyrektor, lekarz Tomasz Rydzewski, stan Macieja się pogorszył. Wyniki badań wskazują na cechy śmierci mózgowej. W związku z tym tragicznym zajściem policja zatrzymała dotychczas siedem osób, pięciu młodych mężczyzn w wieku siedemnastu i osiemnastu lat oraz dwóch szesnastolatków. Czterech podejrzanych zostało osadzonych w areszcie, natomiast dwóch nieletnich objęto nadzorem kuratora. Śledczy ustalili, że zatrzymani działali wspólnie, zadając Maciejowi ciosy pięściami i kopniakami. Jak przekazał prokurator Daniel Brodowski z prokuratury okręgowej w Olsztynie, chłopak doznał między innymi poważnego krwawienia podpajęczynówkowego i układu komorowego. Śledztwo nadal trwa. Policja analizuje kolejne zapisy z monitoringu i nie wyklucza, że w napaści uczestniczyło więcej osób. W reakcji na dramatyczne wydarzenia mieszkańcy miasta zorganizowali trzydziestego kwietnia protest. Tłum przeszedł spod parku przed sklep, gdzie skatowano Macieja. W marszu udział wzięła młodzież, nauczyciele i rodziny z dziećmi, niosąc ze sobą transparenty i skandując przez megafon hasła „Stop przemocy, stop agresji”. Społeczność lokalna chce w ten sposób wyrazić sprzeciw wobec brutalności i rosnącej fali agresji wśród młodych ludzi.
Grecki portal Newsbeast ujawnił wstrząsające informacje, które rzucają nowe światło na relacje pomiędzy szesnastoletnią Mają z Mławy a jej rówieśnikiem, siedemnastoletnim Bartoszem G., podejrzanym o brutalne zabójstwo dziewczyny. Według ustaleń dziennikarzy już w dwa tysiące dwudziestym drugim roku miało dojść do pierwszego aktu przemocy. Maja miała wówczas napisać do koleżanki, że pokłóciła się z Bartoszem, a ten uderzył ją tak mocno, że rozciął jej brew. Do wiadomości dołączono zdjęcie twarzy z widoczną raną, co greckie media opublikowały razem z relacją. Tragiczny finał tej relacji miał miejsce dwudziestego trzeciego kwietnia, kiedy Maja wyszła z domu, by spotkać się z Bartoszem. Jak informowała bliskich, miała z nim coś sobie wyjaśnić. Kamery monitoringu zarejestrowały, jak dziewczyna przechodzi obok domu chłopaka, kierując się w stronę firmy jego matki. Według ustaleń prokuratury to właśnie tam doszło do zbrodni. Po zaginięciu nastolatki rozpoczęto intensywne poszukiwania, które przełomowo zakończyły się pierwszego maja o poranku. Policyjny pies tropiący doprowadził funkcjonariuszy do ciała dziewczyny, ukrytego w zaroślach przy torach kolejowych w miejscu trudno dostępnym. Sekcja zwłok przeprowadzona szóstego maja w Zakładzie Medycyny Sądowej w Warszawie wykazała, że przyczyną śmierci były liczne obrażenia głowy spowodowane wielokrotnymi uderzeniami. Prokurator Bartosz Maliszewski potwierdził, że badania trwały pięć godzin, a do dalszej analizy zabezpieczono dodatkowe próbki. Pełna opinia biegłych ma być gotowa w ciągu kilku tygodni. Ojciec dziewczyny poinformował media, że na jej ciele widoczne były także ślady przypaleń i poparzeń, co może sugerować, że przed śmiercią była torturowana. Z tego powodu prokuratura zakwalifikowała czyn jako zabójstwo ze szczególnym okrucieństwem. W chwili odnalezienia zwłok Bartosz przebywał w Grecji na szkolnej wymianie w miejscowości Katerini. Grecka policja zatrzymała go w jednym z hoteli, a polska prokuratura natychmiast wystąpiła z europejskim nakazem aresztowania. Siedemnastolatek odmówił jednak zgody na uproszczoną ekstradycję, twierdząc, że jego rodzina otrzymuje groźby, a on sam obawia się o życie po powrocie do Polski. Zgodnie z greckim prawem decyzja w sprawie przekazania go polskim władzom może zająć nawet sześćdziesiąt dni. Do tego czasu nastolatek przebywa w zamkniętym ośrodku dla nieletnich w Wolos. Choć nie ukończył jeszcze osiemnastu lat, w świetle polskiego prawa odpowiada jako dorosły, a grozi mu kara od piętnastu do trzydziestu lat więzienia lub nawet dożywocie. Ogromne kontrowersje w Polsce wywołał wpis matki Bartosza, Katarzyny G., która w mediach społecznościowych napisała: Maja już nikogo nie skrzywdzi. Moje życie się skończyło, a jak syn targnie się na swoje życie, to ofiar będzie więcej.
Słowa te wywołały oburzenie opinii publicznej i zostały szeroko cytowane przez greckie media. Jak ujawnili dziennikarze, zarówno Maja, jak i Bartosz byli objęci nadzorem kuratora sądowego już od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ze względu na przejawy demoralizacji. Przeciwko Bartoszowi w Wydziale Rodzinnym i Nieletnich Sądu Rejonowego w Mławie od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku toczyły się cztery postępowania, a piąte dotyczące czynu karalnego jest nadal w toku. Śledczy intensywnie analizują zgromadzone dowody, przesłuchują świadków, zabezpieczają nagrania z monitoringu oraz gromadzą materiał dowodowy. Kluczowa dla sprawy będzie pełna opinia biegłych z zakresu medycyny sądowej. Istnieje również podejrzenie, że zbrodnia była zaplanowana, wskazują na to wcześniejsze epizody przemocy, sposób ukrycia ciała oraz metodyczne działanie sprawcy. Cała Polska z niepokojem śledzi postęp śledztwa, zadając sobie pytanie, dlaczego tak tragiczny finał nie został wcześniej powstrzymany. Na Uniwersytecie Warszawskim doszło do makabrycznej tragedii, która wstrząsnęła zarówno społecznością akademicką, jak i opinią publiczną w całym kraju. W środę, siódmego maja, około godziny osiemnastej czterdzieści, na kampusie głównym Uniwersytetu Warszawskiego doszło do brutalnego ataku, w którym zginęła pięćdziesięciotrzyletnia portierka, a trzydziestodziewięcioletni strażnik uczelni został ciężko ranny. Sprawcą ataku okazał się dwudziestodwuletni student prawa Uniwersytetu Warszawskiego, obywatel Polski pochodzący z Gdyni. Mężczyzna uzbrojony był w niebezpieczne narzędzie, tasak oraz małą siekierkę. Zaatakował portierkę, która kończyła swoją zmianę i zamykała budynek Audytorium Maximum po zajęciach. Kobieta doznała licznych ran ciętych i rąbanych w obrębie kończyn oraz tułowia i zmarła na miejscu. Mężczyzna dokonał brutalnej dekapitacji. Interweniujący strażnik został poważnie ranny, miał rany cięte obu dłoni oraz głowy i został przewieziony do szpitala w stanie krytycznym. Według relacji świadków sytuacja była dramatyczna. Studenci, którzy przebywali w pobliżu, widzieli, jak napastnik wielokrotnie uderzał leżącą kobietę. Jak ujawniono w rozmowach z mediami, niektórzy świadkowie twierdzili wręcz, że sprawca zaczął w pewnym momencie konsumować ciało swojej ofiary. Te relacje są obecnie weryfikowane przez śledczych. Na miejscu pojawili się strażnicy uniwersyteccy, którzy próbowali obezwładnić napastnika, jednak mężczyzna wciąż był agresywny i nie porzucił broni. Na nagraniach, do których dotarła Wirtualna Polska, widać moment, w którym do akcji wkroczył funkcjonariusz Służby Ochrony Państwa, który przy użyciu pałki teleskopowej pomógł obezwładnić sprawcę. W chwili ataku na terenie uczelni odbywały się otwarte wykłady, w tym spotkanie z udziałem ministra sprawiedliwości Adamem Bodnarem, któremu towarzyszyli funkcjonariusze Służby Ochrony Państwa.
Jak poinformował sam minister, natychmiast po otrzymaniu informacji o zagrożeniu został ewakuowany zgodnie z procedurami, nie będąc w żadnym momencie bezpośrednio narażonym na niebezpieczeństwo. Jestem głęboko poruszony dzisiejszym makabrycznym zdarzeniem na Uniwersytecie Warszawskim. Składam kondolencje bliskim osoby zmarłej oraz całej społeczności uniwersyteckiej. Życzę szybkiego powrotu do zdrowia rannemu strażnikowi. Dziękuję funkcjonariuszowi Służby Ochrony Państwa, który był obecny w pobliżu, pracując w zespole zabezpieczającym moją wizytę na uniwersytecie. Został zaalarmowany o wydarzeniu, pobiegł na miejsce i skutecznie wsparł Straż Uniwersytecką w interwencji. Tak, byłem obecny na terenie kampusu uniwersyteckiego w momencie zdarzenia. Znajdowałem się w miejscu odległym, uczestnicząc w wykładzie akademickim. Nie widziałem tego tragicznego zajścia. Dowiedziałem się o nim już po fakcie od funkcjonariuszy, którzy zgodnie z procedurą sprawnie ewakuowali mnie z terenu uniwersytetu. Nie znajdowałem się w żadnym momencie w sytuacji zagrożenia, mając jednak przy sobie przez cały czas profesjonalny zespół Służby Ochrony Państwa. Dziękuję raz jeszcze oficerom za ich profesjonalizm, doskonałe przygotowanie i szybką reakcję. Prokuratura Okręgowa w Warszawie wszczęła intensywne śledztwo. Jak poinformował rzecznik jednostki Piotr Skiba, w ciągu dwudziestu czterech godzin od zatrzymania sprawcy zostaną z nim przeprowadzone czynności procesowe i zostanie ustalony zakres zarzutów. Na miejscu zbrodni pracują technicy kryminalistyczni, prokuratorzy oraz biegli medycyny sądowej. Zaplanowano sekcję zwłok, która pozwoli szczegółowo określić przyczynę śmierci kobiety oraz charakter zadanych obrażeń. Rektor Uniwersytetu Warszawskiego, profesor Alojzy Nowak, ogłosił czwartek ósmego maja dniem żałoby akademickiej. Tego dnia wszystkie zajęcia zostały odwołane, podobnie jak zaplanowane na ósmego, dziewiątego i dziesiątego maja uniwersyteckie juwenalia. Władze uczelni poinformowały, że oferują wsparcie psychologiczne dla studentów i pracowników. Dostępne są między innymi telefon zaufania oraz Centrum Pomocy Psychologicznej. To tragiczne wydarzenie zszokowało środowisko akademickie i wywołało lawinę pytań o motywy sprawcy, który dotąd nie był notowany za przemoc, a także o ewentualne sygnały ostrzegawcze, które mogły zostać przeoczone. Śledczy analizują jego środowisko, zachowanie przed atakiem oraz potencjalne czynniki, które mogły doprowadzić do tego makabrycznego czynu. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.